21 stycznia, piątek, Galeria Resursy Obywatelskiej. Pani Elżbieta Raczkowska w obecności licznie zgromadzonych gości otwiera wystawę zatytułowaną Staromiejska 8. Autorką obrazów prezentowanych w Resursie jest Bożena Popławska. Mówi mąż pani Bożeny, Janusz Popławski.
Jest na pewno kobietą impulsywną, dużo mówiącą, czasem bardzo ciekawie, czasem może czasem niepotrzebnie za dużo, ale w sumie no, co to by była za kobieta, która by zupełnie nic nie mówiła. Jest osobą ciepłą, bardzo dobrą matką, to muszę przyznać, bo w końcu wyhodowaliśmy trzech synów.
Ekspozycja i wernisaż są okazją do świętowania 35-lecia pracy twórczej artystki, urodzonej w Gryficach na ziemiach odzyskanych, obecnie zachodniopomorskie. Jubileusz jest liczony od momentu uzyskania przez panią Bożenę dyplomu na Wydziale Sztuk Pięknych Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Do Radomia przyjechała z miłości do męża, Janusza. Jak widać na obrazach artystki, z tego uczucia korzystają również radomianie.
Kończy się moje 35 lat i czas zmienić troszeczkę swoje życie, jakby nie przewartościować, tylko zmienić numerację tych priorytetów, które ja chcę w tej chwili realizować. Przede wszystkim idą lata, więc ważna jest rodzina, przyjaciele. To jest numer jeden. Numer dwa to jest sztuka. Praca społeczna tym razem w stulecie na trzecie miejsce spadnie, tak musi być.
Ważną częścią wystawy jest cykl prac poświęconych kamienicy przy Staromiejskiej 8.
Od tego adresu nazwę wzięła również ekspozycja. Artystka była z tym miejscem szczególnie związana przez ostatnie 10 lat. Zaprzyjaźniła się tam z panią Ewą Malczewską, ostatnią lokatorką rzeczonego domu. Jedną z nielicznych pozostałości po budynku są obrazy i zdjęcia pani Popławskiej.
Bożena postanowiła sobie, że pokaże upadek tej kamienicy, powolną erozję całego budynku, odchodzenie ludzi i zwierząt również, ponieważ pani Ewa była, jak to zostało powiedziane, kocią mamą, miała pod opieką kilkanaście kotów. Na pewno takich budynków w Radomiu zniszczonych jest wiele, wiele znikło bez żadnego śladu i nie ma po nich zupełnie nic.
Tak sobie to miejsce upodobałam, że nawet Janusz kiedyś powiedział, dobrze, że już ją zburzyli, dobrze, że ona się tam dwa razy spaliła, bo w końcu byś tam w końcu zamieszkała. Tak, budziłam się i myślałam, co dzisiaj ludzie przyniosą, jakie skarby. Jak zakwitnie drzewo, czy przyjdzie rudy kot, czy przyjdzie czarny, co u pani Ewy słychać i właściwie zaczęłam wpadać w taką obsesję tej Staromiejskiej 8.
Szczególnie interesujący i inspirujący jest cykl fotografii. Dokumentują one akcję ratowania misia, znalezionego przez artystkę na gruzach kamienicy.
Misia koty przywitały. Miałam zrobić kolorowe, ale nie zdążyłam. Tu jak misio jest <laughs> kąpany. A tutaj jest taki balkon, wydaje się w maju jakby był śnieg, dlatego że te wszystkie wnętrza misia się suszyły na wszystkich kwiatach.
Jubileuszowa wystawa to jednak coś więcej niż cykl Staromiejska 8. Możemy również zobaczyć wybór prac z różnych okresów twórczości pani Popławskiej. Radomskie pejzaże i architektura zwracają szczególną uwagę. Stanowią jeden z głównych obiektów zainteresowania artystki.
Ona właśnie w sposób szczególny Radom i jego okolice upodobała sobie jako tematy, jako obiekty swoich właśnie prac malarskich, rysunkowych, graficznych, fotograficznych. Od 35 lat chodzi ulicami Radomia i to miasto, jak powiedziała, uważa już jako swoje. Świadczyć chociaż mogą o tym obrazy, które Państwo za moment zobaczycie, jak również albumy, które wydała, a które właśnie w większości również poświęcone są Radomiowi.
Podczas wernisażu wyczuwalna była atmosfera twórczego chaosu. Bożena Popławska swoim specyficznym zachowaniem buduje taki klimat. Ale jest to chaos uroczy, powodujący, że wszyscy, którzy wchodzą w relację z artystką, czują się swobodnie. Z tej wolności powstają też wizualnie piękne i interesujące prace. Wystawę można oglądać w Resursie do 18 lutego.
W piątek 28 stycznia odbył się w Resursie rockowy karnawałowy koncert. Koncert Drive, jak sama nazwa wskazuje, wystąpili uczestnicy i laureaci turnieju Radom Music Drive. Wilo, Dekalipson, Striptease i Rosa. Podczas koncertu uczniowie liceum imienia Romualda Traugutta zbierali pieniądze na rzecz chorego na białaczkę siatkarza Czarnych Radom Kuby Pastuszki. Do puszek trafiło 885 zł, które zostały przekazane na konto Kuby. Kubie życzymy zwycięstwa w tym najważniejszym dla niego meczu, a wszystkim ofiarodawcom serdecznie dziękujemy. Do zobaczenia 11 lutego na pierwszym w tym roku turniejowym koncercie Radom Music Drive. Zapraszamy.
Lubię się budzić z wielkim cudem. Moje długie włosy to jest coś, co lubię. Lubię pić piwo i palić kartki. Nie ucieknę stąd. To te szare ulice. Mój dom to kolega do pracy. Mój dom to ci słodki ludzie. Mój dom to ty i ja.